Czuję w sobie też troszkę taką wewnętrzną misję, żeby łamać to tabu związane z nagością. W Polsce to tabu w dalszym ciągu jest, w dalszym ciągu jest duże, ja uważam, że go nie powinno być.
Ale myślę, że też taka misja, tak, jest przed nami, myślę, uczestnikami, żeby pokazać, że to nie jest nic złego, bo niestety żyjemy też w świecie, gdzie to jest pokazywane, że nagość to jest coś złego, żeby yy, tak jakby mało o tym mówić.
Nagość to dla mnie właśnie i pole wyrazu artystycznego, i tak samo coś zupełnie naturalnego, co no właśnie nie powinno być tabuizowane, ponieważ jakby takie nakładanie na to ograniczeń, ono rodzi później kompleksy, rodzi później depresję, nerwice i wiele problemów współczesnego świata wiąże się z tym, że ludzie właśnie wstydzą się siebie, wstydzą się swoich ciał.